Dobra. To, rozpocząłeś grę.
O.
Ale jaja. Jasne. W ciężarówce.
<laughs>
Ja też jestem.
<laughs>
O, jesteśmy. Siema.
Ja też. Biorę to.
Ja chcę latarkę.
Ja będę tym będę ich tam raził prądem.
Latarka. A to jest latarka UV.
No kurwa, mam
Piotrek,
Wziąłeś.
latarkę UV.
ci wykurwę.
A każdy z nas ma latarkę?
Ci wykurwę paralizatorem, Piotrek.
Zwykłą? Weźcie te kliknijcie.
Mam latarkę i kamerkę.
A jak to się robi?
Ja wezmę kamerę.
Ja nie ma.
I docy.
Ja mam aparat.
Albo książkę jeszcze.
Ja mam ten paralizator.
Jak się robi zdjęcie?
Ja tylko paralizator, a co?
Paralizator. Prawym przyciskiem myszy to włączasz.
Dawaj, zrobimy se fotę. O, rzeczywiście.
Chcecie zrobić fotę. Tym się robi fotę.
Tym się robi dowody, prawym się robi dowody.
Rudy.
Tutaj jest domek.
O, zrobiłem zdjęcie.
Pokaż, czekaj, a zrób mi.
O.
Stój, stój.
Gdzie? Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
<laughs> Dzięki.
Idę.
Bartek, masz ty taki pikacz, taki...
No świeć to. Tak.
O, weź prawy przycisk. Dobra, jest włączony.
<laughs>
Weź przestań. Ty masz najważniejszą rzecz. Jak ci będzie pikało dwa razy, to znaczy, że znaleźliśmy ten. Klikniesz.
Jak się pali światło?
Tutaj masz, musisz kliknąć na to.
A. Halo, jest tu kto?
Sorry.
Otwieraj tę garderobę, kurwa. Rudy. <laughs>
Uchy. Naucz się otwierać drzwi.
Ty jesteś rudy.
Bierzesz...
Ty, czemu to zgasło? A nie świeci.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Nie strasz.
Idziemy do piwnicy?
Idziemy, tak.
Pewnie.
Gdzie jest piwnica?
Rudy, prowadź.
Tutaj jest piwnica.
Tak.
Ta! Światło się tu świeci.
Tak.
To są duchy.
Tak.
Gdzie? Tu jest, ktoś powiesił pewnie na tym.
Pika ci?
Lepiej na muchy.
<laughs>
O.
No co?
Czemu nie mogę więcej zdjęć zrobić?
To duchy nie, ale...
Dobra, szukamy tego pokoju ducha, bo zaraz nas tutaj będzie straszyć.
Ty zrobiłem wszystkie zdjęcia, ile mogłem?
No to co, chyba dobrze.
Co?
What the fuck?
Wiesz, że te zdjęcia są potrzebne.
Całą pamięć wyje. No i wyjebał całą pamięć.
To jest limit zdjęć?
Nie wiem.
Zajebiście, Piotr.
<laughs>
Wszyscy kurwa całą pamięć skończyłeś.
Ta. O, zrób temu zdjęcie. Patrz, tutaj kręgosłup jest.
What the fuck?
Nie mogę.
Super.
Czekajcie, idę z tym paralizatorem.
<laughs> Sparaliżuj ten kręgosłup.
Tak.
Czekajcie, muszę sobie podgłośnić tego.
Adolf!
Światło się wyłączyło? Tak.
Światło mi się wyłączyło.
Piotrek kurwa wyjebał całą baterię, znaczy baterię.
Bartek się...
<laughs>
Potknąłeś się o coś, kurwa, wyjebałeś się pod oknem, tak to u mnie wyglądało.
Ej, dobra.
No bo jest ciemno. No. O, coś tu lata.
Gdzie?
Kto tak? Ty, to cień jakiś, a to Rudy, a to ty.
Patrzcie, tu jest Adolf Hitler zmieszany z Chaplinem.
Właśnie widzę.
<laughs>
<laughs> Tu jest Chaplinem, Charlie Chaplin.
To z Churchillem chyba.
Mi nic nie pika, no gdzie są te zdjęcia?
No to pokaż mi to, weź kamerę.
No co mam ci pokazać? Przecież...
Weź G, wyrzucasz to.
No, już tryharduj, no.
Ale nie, przecież mam włączone. No to po co to robię?
Weź se kurwa, no.
Co jest?
Ktoś mi chuchnął w ucho.
Co ty kurwa pierdolisz? Ty kurwa nie umiesz pisać, czytać i w ogóle jesteś popierdolony.
Patrz, nie ma tych odcisków palców gdzieś po szafkach i po drzwiach.
Sam jesteś odcisk palców. Zamknij te drzwi.
Upośledzeni Ghostbusters w akcji. Sam jesteś odciski palców. <laughs> A jeszcze mam coś takiego, co to jest?
Tu?
Jakieś radyjko.
Pokaż. A! Pod V możesz rozmawiać z duchem po angielsku.
Ale to jest jakiś ten pod V, że to mówi, czy tylko mam taki wiesz?
Musisz V, trzymać V. Znaczy, wiesz, V, że...
I o chuj tu chodzi.
No i...
Piszczy! Piszczy!
Hunt! Hunt! Uciekajcie!
O!
Bartek nie
Zabił
Gdzie on jest?
żyje!
mnie! Zabił mnie!
Rany boskie, Rudy się nie dostał!
Niedobrze.
Haha, Rudy się nie dostał. <laughs>
To jest... Czemu go słyszę przez echo?
Gdzie to jest? No dobra. Idziemy do wana.
Life could be a dream. O! O!
O nie! Jest! On mnie goni! Gdzie jest ten gnój?
Idzie! Idzie, ja idę z nim.
Gdzie jest ten gnój? Dobra, poszedł.
Chyba nie żyje.
Zabił cię?
Piotrek nie żyje.
Jesteś powykręcany.
O nie, moje tłuste jaja.
Ojej.
Halo?
Halo.
Cześć, mama. O, ej, orbsy są. Nie.
To ty?
Jutro jeszcze mam wolne.
To ty, Rudy?
No.
To ja.
<laughs> Siema, Rudy. <laughs>
Ale jak ty tak do mnie mówisz?
No, naprawdę.
Ja wyłączyłem mikrofon z Disa i wciskam V po prostu.
A, przez V.
<laughs>
What the fuck?
O! Felek go zaraz coś wpierdoli.
No nie, hunt.
<laughs> Patrz. A on się frajerzył, bo on miał latarkę. Idzie go! Idzie! Rudy! <laughs> Rudy!
Kurde, krzeczy mi.
Za tobą, Rudy.
O, zdechłem.
<laughs>
Co to jest?
What the fuck?
Ja!
Gitara. O, da się grać.
Chodź, idziemy zagrać na gitarze. Jajo na schodach. Wiem. Można się schować w szafie?
Tak można. Przed duchem.
Ty! Ja nie chciałem tego użyć.
Co?
Schowałem w szafie ten zielony. Da się to jakoś zabrać?
Musisz to podnieść. No, musisz... Ej. A byłeś tutaj na górze?
O kur...
Coś piszczało!
O!
<laughs>
Pika! Jest tutaj duch. Pokój ducha jest tu.
Nie ma.
Nie, to musisz tutaj, patrz. Musisz bardziej...
O tu. Nie tu.
Znalazł się tryhard.
No znalazł się.
O! To było.
Co?
Chuju.
Wszystko... No.
Na Piotrku nie ma odcisków palców.
Ale to patrz na drzwiach.
Na mnie są tylko odciski.
Zamknął go, kurwa.
Dlaczego mnie zamknęliście w toalecie?
Kogoś trzeba poświęcić.
No halo.
O nie, przez drzwi, jesteś duchem.
Woda.
Patrz, jakie papuszki tu są.
Widziałem, to się nie rozłoży chyba.
Niewydymki. Jaja.
Poczekajcie.
Czego?
Robię zdjęcie.
Co za psa, kurwa.
Czego zrobię zdjęcie?
Misia, bo leżał.
Zabiera to.
A, bo ja go wziąłem z pokoju i rzuciłem na podłogę.
A.
Tu gdzie jest ten pokój ducha? Tu nic nie pipczy.
Tu, tu.
O, jednak zmiana planów tutaj jest.
No wiedziałem.
No to co?
To jest dziecko pewnie.
Kamerę.
Widzisz, to jest napromieniowany duchem.
Jaja.
Jest taki chodzicie tacy zgarbieni, kurwa.
Patrz to.
Co ty robisz? Co ty robisz?
<laughs> Opętał go.
A, a, a.
Czekaj.
<laughs> Jak ty to zrobisz?
Jeszcze to dodaj.
Patrzę się prosto w górę.
O.
<laughs> Tutaj to odciski palców, kurwo.
Burza. Idzie burza, bo mi się wydłuża.
To nie ma. <laughs> Nie ma, na drzwiach nie ma.
Sprawdzaj te odciski.
Na jajach nie ma. Piotrek, pokaż jaja. Pokaż jaja.
To ja idę do wana.
Czyli to nie duch z boczuszek.
<laughs>
<laughs> Yeah, boy.
Chodźmy do wana, zbierzmy się w myślach, co się...
Czemu to jest jakiś...
A więc tak.
To jest pokoik z jajami.
<laughs> Piotrka teraz opierdoli tam.
Daj.
O, tym się rozmawia z duchem. No super.
Hi.
Zasłaniasz mi kamerę, ej.
How are you?
How old are you?
Odejdźcie z kamery.
<laughs>
How old are you?
O, ty masz łapę wykręcę.
A i on mi odpowie przez to, czy znaczy...
Tak.
How old are you?
Why are you gay?
Hi. <laughs> Teraz słychać go, jakby tam, wiesz, był w pokoju, trzy pokoje obok.
Ten co moonwalka.
Why are you gay?
To weźcie, rozstawcie książkę.
Nie posiadam.
Ej, a macie ten? Jest zimno?
Nie.
Jak się robi?
Co ty robisz?
No, zbudzić leci tym.
Ty kurwa. Te postacie są bardziej nawiedzone niż ten dom.
Niż te duchy. A! A!
Siema.
<laughs>
<laughs> Otwórz to drzwi.
A!
Ej, dobra, nie jest zimno, to możemy w sumie odznaczyć, że jest zimno.
A! Brzuch boli od pizzy.
Wow! Nie.
Siedzimy tutaj jak trzech debili.
E!
Jest! O!
Ej!
Tu umiera.
Dobra, skończył. Skończył się. A nie, jeszcze jest.
Hello? Hello? Hello, how are you?
Hello, Mr. Freeze. I'm dead! I'm dead!
Hello? Hello?
You're one ugly motherfucker.
Why you kill my friend? You fucking bastard.
A wy mnie słyszycie, jak teraz mówię do was?
O!
No, znowu! O Boże, on tutaj jest.
Powiedziałem you fucking bastard, przez to. Ej, bo ja go obraziłem, powiedziałem you fucking bastard i w tym momencie nas zaatakował.
O, przez przypadek zrobiłem.
Zabił mnie.
Bo ja powiedziałem why you kill my friend, you fucking bastard i w tym momencie się odpalił drugi raz.
Znaczy, stój tak w miejscu. Rudy, stój w miejscu. Nie ruszaj się. No kurwa, no nie ruszaj się.
Hello.
No kurwa, no nie ruszaj się, Rudy. I zrobić zdjęcie takie fajne.
Hello.
Kurde, ziewnął jakoś.
How are you? What's your name?
How old are you?
<laughs>
<laughs>
Give me a sign.
Brzmi, jakby się topił na basenie.
Where are you?
<laughs> What's your name?
I am underwater.
Under the water, please help me.
Ale serio, ja mu powiedziałem why you kill my friend, you fucking bastard. I w pewnym momencie wszystko zaczęło migać mi.
No wiem, widziałem to. Hello. Where are you? How are you? Give me a sign.
<laughs> Jeszcze to rzuca.
Odbyt? <laughs>
<laughs> Odwrót.
Jest.
<laughs> A się wyjebał.
No co jest?
Ale jak kurwa, ten daba zrobił.
Cześć, tipsy z dołu.
Jajca.
Hello, hello, my friend, how are you?
Malowane jajca.
Bartosz and this is my brother Piotrek and this is my brother Tymek. We look the same, but we are not crazy as we look.
What?
Give me a sign.
Dobra.
Please give me a sign.
Drzwi.
To się pierdol. Tu rzucić książkę?
Nie, musisz F kliknąć na podłodze. Kucnąć. Trzeba ją położyć.
A czy tu ją rzucić?
Tak, tak. Tu ją rzucić.
Malowane jajca.
I co ona może?
<laughs> Malowane jajca.
<laughs> Malowane jajca.
Śmiejemy się z wojny.
Malowane jajca.
Malowane jajca.
Patrz takie.
Dzisiaj poświęciłem.
To ma zwichnięty kręgosłup.
Malowane jajca. O!
Chodź, wróćcie się tu, wróćcie się tu do tego pokoju.
Malowane jajca. Malowane.
Ja wam pokażę, jak to wyglądało. Jak ktoś wyszedł, patrz, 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 patrz. Replay.
<laughs>
Malowane jajca! A!
To ja.
Co się ruszało? Nie, to chyba się...
A!
Piotrek został w domu. Czekaj, Piotrek. A, <laughs> taki kurwa.
Malowane jajca!
Patrz, pokażę ci. Ty pozuj się. Patrz. Takie.
<laughs> Czemu się śmiejecie to?
Patrz, patrz, patrz. Malowane jajca. O! Ale śmiesznie.
Poczekaj chwilę, poczekaj, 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 poczekaj.
Tak idziesz jak jakiś
W lepsze miejsce możesz przestawić tą kamerę.
Sam se przestań.
Dobra, ja idę.
Kto tu ma padaczkę przy stole?
Daj. <laughs> To bardzo.
Patrz, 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 patrz.
Kto tam wszedł?
Co to?
A. Ten, co mnie przesuwa. Gdzie ty ze mną idziesz? Halo, wyłączyłeś mi kamerę.
Piotrek nas sabotuje.
Ja chyba się do szkoły.
To jest jak bieg Eda z Ed Eddie. Idzie, idzie i nagle.
Coś ci słabo słychać. Tutaj nie ma.
A ja idzie. Jezus, jak się straszyłem. Weź kurwa gnoju.
Może na piętrze, ty.
Nie, to jest tu. To jest 100% tu.
Przestań, przestań biegnąć jak Naruto. Naruto run.
Ej, to weź niech ktoś tam idzie z nim gada.
Ja idę, ja idę.
Jedna osoba.
Dobra.
Idź.
Ale tylko jedna osoba. I zostajesz.
Ja idę. Ty idź kurwa stąd.
No.
Hello. Hi.
Powiedz give me a sign.
Give me a sign. Give me... O! Kurwa! Ja pierdolę! <laughs> Weź mnie zostaw, wypierdol!
No raczej możecie zaznaczyć, że odpowiada.
Zamknąłem się w kiblu!
Wyruchał go?
Bo przyszedł pod ciebie.
Niech ucieka.
A masz, wariuje ci ta latarka?
To... Nie.
A, tu już nie ma.
No dał znak.
Uciekam stąd, kurwa.
Ej, w sumie to dał znak. Give me a sign.
Malowane jajca!
Jezu! Kurwa! <laughs> Kurwa!
Chciał wyjść. No i zabrał.
To ja biorę mój sprzęt do rozmawiania z debilem.
Ja biorę aparat.
Jakby jeszcze.
<laughs> Nie, ty zostaw ten aparat.
Znów kurwa pamięć wypierdol. O, śnieg pada.
Śnieg sypie!
O, w sumie ja to mogę kamerą sobie patrzeć, gdzie jest.
A, zrobię zdjęcie księżyca, ale ładny księżyc.
<laughs>
Jaja! Jaja!
Cześć, chcesz się napić? <laughs> Cześć, Piotr.
Gdzie jesteś?
Chcesz się napić, kawusi?
Jaj.
Tutaj.
A, tu. Siema. O nie.
Bo masz pewnie dwa przedmioty plus latarkę, tak? To nie może.
Tak.
To mam.
Ej, to...
Zrobiłem zdjęcie kubka niechcący.
Pikasz tym czy nie?
Ah!
Wow.
Włączyłem telewizor przez przypadek. Ile procent ma?
Dwa.
Weź zrób zdjęcie tego brudnej wody.
Tej sraki z wanny?
Tak.
Ktoś chrupie chipsy i brzmiał, jakby kręgosłup strzelał.
<laughs> No.
Sraka ze zlewu.
<laughs>
A co, ja muszę rozmawiać z nim znowu?
No.
Dobra. No to wypierdalać. To nasza intymna chwila.
Ale musimy być sami w tym. Chodź do tego.
Ja się schowam w szafie, jak coś to mu zrobię zdjęcie.
Hello.
Mogę z tobą?
Nie!
Hello.
Nie! Nie!
Hello, what's your name?
My name is Jeff.
Piotrek, kurwa! Będziesz robił jaja cały czas, to jest bez sensu.
No to jak to jest bez sensu? O.
No czy to kurwa ja... Ta.
Weź nie mam tego kręgosłupa, bo to... Patrz, jak to wygląda.
Hello? Hello? What's your name?
Ale jak stoisz, ale patrz, jak stoisz, stań do prosta i się patrz na mnie.
What's your name?
<laughs>
Nie odpowiada. Może musicie wyjść w ogóle z domu.
No chodźmy, wyjdźmy.
Wykurwiaj stąd, ty przychlaście.
<laughs>
<laughs>
Ej, w sumie to dał znak. Give me a sign.
Malowane jajca!
Jezu! Kurwa! <laughs> Kurwa!